Czy będzie tutaj cały peleton, czy już atakują faworyci i pretendenci do walki w klasyfikacji generalnej. Ale wiemy jedno, będzie tutaj głośno, będą tutaj kibice Rafała Majki i będzie tutaj prawdziwe kolarskie szaleństwo. Pojawiają się pierwsze pojazdy, ta kolumna jest bardzo długa, bardzo rozciągnięta, ale słyszymy już helikopter, a to oznacza, że kolarze są blisko. Czy została jeszcze ta ucieczka przed peletonem? Trudno powiedzieć, wy wiecie to pewnie lepiej od nas, ponieważ śledzicie transmisję na antenie Eurosportu jeden z komentarzem Tomasza Jarońskiego oraz Dariusza Baranowskiego. My w Tour de Pologne od kulis pokazujemy Tour de Pologne od kulis, czyli jesteśmy na trasie, jesteśmy na ścianie właśnie Gliczarów, no i czekamy, czekamy. Kibice czekają przede wszystkim na Rafała Majkę, chcą godnie pożegnać naszego wielkiego mistrza. Pojawiają się kolejne pojazdy, ale dostajemy informację, że naprawdę bardzo blisko jest już ten peleton. Wypatruję wozu dyrektora wyścigu Czesława Langa i chyba jest ten wóz, więc będziemy się tutaj musieli nieco schować, bo zaraz za Czesławem Langiem będzie oczywiście czub. Są kolarze, nadjeżdżają teraz zawodnicy i jest to cały peleton. Oczywiście nie aż tak duży, ponieważ przerzedzony, ponieważ mocno, mocna selekcja była na poprzednim okrążeniu, ale nie ma już ucieczki. I zobaczymy, na której pozycji jest nasz Rafał Majka. To jest istne szaleństwo. To, co dzieje się na podjeździe pod Gliczarów, to jest najpiękniejszy element kolarstwa. Jest Brandon McNulty, jest Antonio Tiberi, są kolejni zawodnicy. Dawaj, Rafał! Dawaj! Dawaj! Ale Piotrek, dawaj, dawaj, dawaj Piotrek, ale, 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 ale! Bardzo dobra pozycja także naszego reprezentanta Piotrka Pękali. Tutaj Diego Ulissi, tutaj kolejni zawodnicy. Ale zobaczcie, co tam się dzieje. Jak ci kibice czekali na Rafała Majkę, to jest coś nieprawdopodobnego. Przejechał Mateusz Gajdulewicz, czyli drugi z reprezentantów Polski. I mamy Marcina Budzińskiego.
Proszę zobaczyć, jak tutaj jest ciężko, jak ci zawodnicy, którzy na co dzień ścigają się w World Tourze, jak Daniel Felipe Martinez, czyli zawodnik, który ukończył na podium Giro d'Italia, męczy się na podjeździe pod Gliczarów. Gęsia skórka na całym ciele, naprawdę te emocje są warte przeżycia. Lider wyścigu, Paul Lapeira, traci tę koszulkę. Paul Lapeira przegrywa osiemdziesiąte drugie Tour de Pologne w tym momencie. Ale jedno jest pewne, Paul Lapeira na długo zapamięta ten etap i na długo zapamięta ten wyścig. Przejechał także Erytrejczyk Natnael Tesfatsion. Są kolejni zawodnicy. Oczywiście te różnice już są bardzo duże. Ci kolarze tak naprawdę nie mają już żadnych szans, aby dojechać do czołówki, bo do mety pozostaje około jedenastu kilometrów. Teraz mistrz Europy w jeździe indywidualnej na czas, Stefan Küng. Są zawodnicy Quick Stepu. No naprawdę piękne są te obrazki. Atmosfera nawiązująca, przypominająca najbardziej kultowe podjazdy Alpe d'Huez, Mont Ventoux. Oczywiście w polskim wydaniu są z zachowaniem odpowiedniej skali, ale warto to przeżyć. Warto chociaż raz w życiu być na Gliczarowie podczas Tour de Pologne, bo są to, jak na standardy kolarstwa, na emocje niezapomniane. To jeszcze nie jest koniec, to jeszcze nie jest koniec. Teraz wozy techniczne, ale tutaj będzie jeszcze mnóstwo kolarzy, tych, którzy mieli problemy z utrzymaniem tempa peletonu. Jesteśmy ponownie przy strefie kibica Eurosportu. Jest Tomasz Jaroński. Panowie, zróbcie hałas!
No to są obrazki niesamowite, to jest Tour de Pologne od kulis i to są najwspanialsi kibice na świecie. Istne szaleństwo podczas podjazdu pod Gliczarów. Panowie, kto wygra dzisiaj? Coś nieprawdopodobnego.
Nie koniec, jeszcze grupeczka przed nami.
Czekamy cały czas na grupetto. Wyśledźcie oczywiście transmisję na antenie Eurosportu jeden. Słyszymy, że ucieka Rafał Majka. Będzie się działo.
Majka ruszył, dziesięć, jedenaście kilometrów do mety. A wyszedł na czoło, nie, wyszedł na czoło, bo to ten Jaroński, tak, bo to Baranowski.
A my czekamy cały czas na grupetto, czyli tych zawodników, którzy najwcześniej odpadli od tego peletonu, głównie sprinterzy, którzy chcą tylko i wyłącznie ukończyć ten dzisiejszy etap. Strefa kibica, oczywiście usługa H B O Max włączona, dzięki niej możecie śledzić transmisję także mobilnie, na telefonach, na urządzeniach mobilnych, na tabletach, na laptopach. A jeżeli jesteście w domu, włączajcie Eurosport jeden, ponieważ dzieje się, dzieje się. No i te ostatnie kilometry zapowiadają się wyśmienicie. Zróbcie hałas! Ci zawodnicy na co dzień ścigają się w największych wyścigach na świecie. Przejechał teraz Timo Kielich z World Tourowej drużyny Alpecin Deceuninck. Nie wiem, czy widzieliście uśmiech tego zawodnika. To pokazuje, że ta atmosfera na Gliczarowie naprawdę jest wyjątkowa. Timo Kielich ściga się we Francji, ściga się w Hiszpanii, ściga się we Włoszech, a tutaj poczuł się wyjątkowo. To pokazuje, że warto być na Gliczarowie.
Sialalalala!
To na sam koniec. Kto dzisiaj wygra?
I tym pozytywnym akcentem żegnamy się z Tour de Pologne od kulis. Odpalajcie transmisję na antenie Eurosportu jeden.
Dzięki! Ale, ale grupetko!
Przepraszam, że was pouderzałem tym, ale już nie.
Jedzie grupetko, uwaga!
Okay.
Duża grupa idzie! To nie koniec zabawy.
Berni w domu z kowidem. Nie.